W The Voice of Poland trwa aktualnie najbardziej emocjonujący etap.
A ten etap to oczywiście bitwy, a jak bitwy, to cudowne występy i kradzieże, to wzruszenia i emocje, jakich nie ma nigdzie indziej.
Ja sobie życzę tego, co na każdym koncercie. Wspaniałych emocji i wielkiego profesjonalizmu.
Jest kradzież!
To było totalnie bezbłędne, miażdżące wykonanie. I jak miałbym wskazać palcem, to wskazałbym chyba na siebie.
Już w najbliższą sobotę ostatnie bitwy piętnastej tegorocznej edycji.
Musicie być z nami, więc zajmijcie sobie bardzo wygodne miejsce przed telewizorem.
Do zobaczenia!